Znowu jesteśmy na siłownię. Będziemy dzisiaj pakować łapy. Na razie zimne, ale jeszcze Rocket Fuel zaleje. Nie wiem, co się dzieje, kurna. Witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku naszego Punch Clubu. Będziemy punchować ludzi, będziemy się bić. Aktualnie, no niestety jesteśmy po serii wpierdolów, ale oczywiście jak prawdziwy, dzielny wojownik nie dajemy się, nie poddajemy i cały czas ciężko pracujemy, zarabiamy pieniądze i rozwijamy nasze umiejętności, zdobywamy kolejne skill pointy, żeby pokazać po prostu wszystkim przeciwnikom, gdzie raki zimują, czy zimują na Facebooku, czy na grupach facebookowych, czy robią to na koncertach. W różnych miejscach tak naprawdę mogą raki zimować i my będziemy im to pokazywać, będziemy im to udowadniać i mam nadzieję, że zrobimy to w sposób całkiem niezły. Aktualnie, tak jak mówię, byliśmy po prostu w sytuacji, gdzie nam zdrowie spadło praktycznie do 0%, dostaliśmy w pierdol i wylądowaliśmy w szpitalu, więc no naprawdę bardzo solidnie po ryju żeśmy zarobili, ale już wracamy, już zarobiliśmy jakieś kolejne pieniądze, wracamy do formy aktualnie i tę siłę na poziom piąty przynajmniej chcemy przed walką teraz sobie wbić, żeby być po prostu dobrze przygotowanym. Zaraz kolejny dzień, czyli kolejne spadki oczywiście. Ale dzisiaj mamy kolejną walkę w naszej Rookie Lidze. Troszeczkę cofnęliśmy się, jeżeli chodzi o punkty ligowe, ale spokojnie, to gdzieś tam nie szkodzi. Musimy zawalczyć, bo niezależnie od wyniku i tak ten humor nam się poprawia, a to jest ważne, bo zły humor po prostu bardzo źle wpływa na wyniki naszych treningów, tak? A złe wyniki treningów to nie jest coś, co nam się podoba, biorąc pod uwagę, że ćwiczymy tutaj i chcemy, by były one oczywiście jak najlepsze, prawda? Dobra, dawaj. Dobra, jest piątka. Tutaj sobie wbijamy na poziom drugi, jak najszybciej. Dobra, jest poziom drugi. I staminę jeszcze wrzucamy sobie na poziom trzeci w takim razie i ruszamy na walkę. Turum dum, turum tum tum, turu duru durum dum durum dum. Bardzo ładnie, pomimo złego nastroju stamina rośnie w tempie zastraszającym i to jest fajne i piękne. I to jest śliczne. I raz, i dwa, i już powinna być trójeczka tutaj. Elegancko, myślę, że możemy podejść do walki. Walka z Hexorem Lamacho. Raczej tutaj wydaje mi się, że bez problemu. Oj, powinienem sobie zmienić skilla. Raczej powinniśmy bez problemu ją O kurwa, ale gość napierdala. Nieźle. Ale my też jesteśmy w stanie go bić. No trafiliśmy na takiego kloca w poprzednim odcinku, który był po prostu tutaj dla mnie nie do przejścia. On sadził kombosy po 30 punktów i w ogóle to była jakaś tragedia w kontekście trafienia go i zadania mu jakichkolwiek obrażeń. Kurde, no gość tutaj tłucze i się szarpie całkiem nieźle, muszę przyznać. Pomimo wszystko, bo już tylko agility nam brakuje, nie? Pomimo, że mamy tę siłę, to i tak brakuje nam tej agility i to widać. I to widać, to czuć. Damy sobie tak, wywalimy sobie to, a damy sobie tego cross puncha. I zobaczymy, jak teraz będziemy działać. Bo to jest cios zadający duże obrażenia, ten cross punch, to bardzo duże. Zamiast uppercuta myślę, że powinienem go nawet dać. Tak czy siak walka wygrana, bez straty dużej ilości zdrowia, więc nastrój plus 60, 4 skill points, minus 20 zdrowia i dodatkowe punkty w lidze, więc to jest zajebiste. Zapisujemy się od razu na kolejną walkę. Tak, przejedziemy przez sklep. Greetings to you, my hero. Czy mamy tutaj, czy mamy jakieś mięso w lodówce? Mamy jeszcze jedno.
Jeszcze jedno kupimy. I zrobimy tak, teraz pojedziemy aktualnie do domu. Ultimate Fight za ile jest? Za 2 dni, więc spoko. Tam na razie nic jeszcze nie wygraliśmy. Póki co to przejebaliśmy wszystko. Zjemy dwa mięsa. Pójdziemy się przespać. Jeden dzień cały przepracujemy, żeby zarobić kolejne 100 dolarów przynajmniej. Jak się troszkę prześpimy tutaj. Praca nam troszkę zmniejsza humor, więc potem od razu pewnie polecimy na silownię. Mamy tak, 6 tych monet, ale na kolejnego skilla potrzebujemy siódemkę. Więc tutaj spokojnie byłbym ostrożny. Tu myślę, że na piechotę sobie pójdziemy. Straciliśmy troszkę skillsów. Ultimate Fights są jutro i możemy się pobawić w to. Tam możemy zarobić jakiś cash przy walkach. To jest opcja, która strasznie mnie rajcuje, tak szczerze. I naprawdę zastanawiam się, czy tego nie zrobić. Dobra, jedną pracę i teraz tak, zrobimy tak szczerze. Wydamy te pieniądze, żeby bardzo dobrze przygotować się do walki i dużo czasu spędzić na siłowni. Tak mi się wydaje, że tak zrobimy. Weźmiemy jedno mięso, pojedziemy do domu tak, żeby nie tracić czasu. Prześpimy się trochę, zjemy mięcho, żeby mieć wszystko na 100%. Mamy dobry nastrój, więc trening na siłowni powinien być bardzo efektywny. Ja bym zrobił jakiś bardzo mocarny trening po prostu, wiecie? Na siłowni, zobaczcie, teraz mamy dosyć dużo tego. Zjemy sobie jeszcze to, jeszcze na siłownię będziemy w stanie tak jakby za pieniądze. A co tu jest w ogóle tutaj? A już my name was on the board. Okej, nie ma tutaj jeszcze twojego imienia. I po prostu zrobimy jakiś sobie taki dosyć hardy trening w kontekście zwiększenia naszych umiejętności przed tą walką i spróbujemy polecieć na 100% i może sobie jeszcze weźmiemy eliksir. Tak, wydaje mi się, że tak zrobimy, że weźmiemy sobie jeszcze eliksir przed walką, magiczny, <laughs> nazwijmy to, i polecimy. Rocky League tomorrow, Ultimate Fight są today. Ja bym spróbował wrzucić tak, to na piątkę, to na trójkę, to na trójkę, pójść po jeszcze na zwiększenie na przykład agility czy coś takiego, albo na zwiększenie siły i wykorzystać to po prostu do walki. Jak to dam na trzeci poziom i to na trzeci, myślę, że powinniśmy sobie dać radę. I to powinno być całkiem spoko. Chociaż ta stamina jest no bardzo, bardzo istotna gdzieś tam, no nie, mimo wszystko. Dobra, to damy sobie na drugi poziom, a to może na czwarty spróbujemy tę staminę. To może być całkiem spoko. Agility, żeby na drugim chociaż mieć, żeby te ciosy jakoś trafiały, jakkolwiek. Bardzo spoko. A pójdziemy sobie agility dać na czwarty poziom. Staminę, przepraszam, żeby mniej dostawać obrażeń, a więcej energii mieć w trakcie walk. To może być dosyć przydatne. Takiego pudziana troszkę z siebie robimy, bo siłę i wytrzymałość idziemy raczej. Z naciskiem oczywiście na siłę, ale. No jak wiecie. Dobra, tu w kontekście tej siły spróbujemy sobie może przysiady porobić, bo to jest czerwone i zielone. To boostuje nam dwie umiejętności na raz. Oczywiście zielone też i czerwone też całkiem fajnie tutaj idzie, więc spoko. Nie wiem, czy zielone zdążymy do końca dnia na poziom czwarty zrobić, więc chwilę jeszcze pójdziemy tutaj na bieżnię, mimo że ona tam już jest nudna delikatnie. Chyba zajebiście, mamy na poziomie czwartym, czyli jesteśmy na tym skill poziomie, na którym chcieliśmy być. Pojedziemy sobie do sklepu ze sprzętem, zrobimy to tak, żeby nie tracić czasu, porozmawiamy z tym typem. No i myślę, że tak, zwiększymy sobie czasowo siłę o 2 punkty i lecimy do tej ligi.
I zobaczymy, co tutaj na nas czeka z Mr. Y. Aha, to nie tutaj się robi rozmawiając z nim, tylko trzeba tutaj się zgłosić. No, mamy siłę na maksa. Zobaczymy, z kim czeka nas tutaj walka. Fred Getley, okej, on jest 3-3-4. Jeżeli chodzi o no tutaj mamy Energy Regeneration i Armor tyle samo, bo to zależy od tego. Celności mamy mniej, bo mamy mniej agility. On ma więcej ciosów, ma jakiś backlash, ma tutaj więcej ciosów. Zdrowia ma od nas troszeczkę mniej. Na poziomie siły zadawanych ciosów powinniśmy bardzo wygrać. Tak, bo po prostu te nasze ciosy powinny w chuj więcej obrażeń mu zadawać. Zobaczymy, jak z energią. Myślę, że powinniśmy sobie z nim poradzić. Czas pokaże. On ma dużo więcej skillsów i to jest generalnie ogromny problem tych walk. O kurwa, ale mu combo wyjebaliśmy. Tego potrzebowałem. To potrzebowałem zobaczyć po prostu w tej walce. Wtedy się O kurwa, ale dostał w ryj. Pięknie, niszczymy go. O Jezus, ale mistrzostwo. I jeszcze cash zero. 23, <gasps> ja pierdolę. Tego nam brakowało, to jest to. Pięknie. Gość niszczony, okej. Energii, ale energii obydwoje jesteśmy na tym samym poziomie, więc się absolutnie nie martwię. Pięknie, 13. Pięknie, 10, zwycięstwo, dziękuję. Ale ślicznie. 40 dolarów plus 70 do humoru, dwie monety, minus 10 zdrowia. Fenomenalnie. O proszę. Jest ta sylwetka mroczna. Who was this man with the red eye? Red eye. It seems that I've met him before. Yep, the first time I saw him, I had the same feeling. Everybody calls him the man in black or the red eye. He arranges a tournament on this island for the best of the best. He occasionally comes here to look at the new fighters, but he only invites the champions. Then I will have to become a champion. The first bloody fight done. Dobra. New goal, ready to challenge. You need to prove yourself in the Ultimate League. Reach the yellow zone. I think it should take you a while. Dobra, tu możemy sobie coś nowego wziąć. Przede wszystkim ja idę do Active Skill 2. To jest dla mnie ważne. Some motivation. When he looks at you, you can make one more repetition. 15% więcej siły z treningu. Dobra, bierzemy jak najbardziej. I za chwilę mamy ścieżkę niedźwiedzia. I tu możemy kolejne rzeczy sobie odblokowywać z dobrymi przelicznikami od siły po prostu. Dobra, teraz tak, to jest kolejna walka jutro z tym śmieciem Royem Jacksonem. Te, Royo. Royo Jackson, sobie nie pikaj. Dostaliśmy trochę cashu, więc teraz tak, możemy sobie kupić jakieś mięcho. Myślę, że nawet ze dwa. Zrobimy tak. Wróćmy na piechotę do domu. Jeszcze mamy eliksir na jutro. Feed me. What? Who? It seems that I should go get easy on the steroids. Okej, jesteś trochę przemęczony tym na zwiększenie siły. Zróbmy tak.
Nie wiem, czy jest sens. Dobra, pójdziemy delikatnie sobie pospać jeszcze. Na chwileczkę dosłownie, żeby troszkę tej energii snu odnowić. Dobra. Dzisiaj mamy walkę. O kurwa, o nie, o nie, o nie, nie chciałem. Dzisiaj mamy walkę z tym śmieciuchem. Złaź z tego wyra, kurwa mać. Już jesteś wyspany na maksa. Jedz mięso. Jedziemy na silownię. Będziemy pakować łapy. Idziemy tutaj, oczywiście, 10 dolarów za wejście, jak najbardziej. No i lecimy. Siła na siódemkę to na czwórkę, agility na trójkę. Myślę, że jesteśmy w stanie dzisiaj zrobić. Chyba że siłę na ósemkę spróbować, jak teraz mamy jeszcze 15% więcej. Pytanie, czy to leży to w naszym zasięgu. Przy takim tempie zdobywania tego myślę, że absolutnie nie. Lecimy tutaj. I agility na trójkę wtedy w takim razie. Tak mi się wydaje, że to będzie najsensowniejsza opcja. To na czwórkę sobie dajemy jak najbardziej. I idziemy do gruszki. Tutaj sobie spróbujemy agility na trójeczkę. Nie powinno być bardzo trudne. Na luzie nam się uda i pięknie. No i ze statami 7, 3, 4 myślę, że powinniśmy bardzo dobrze dać sobie radę i gościa rozjebać. Przy naszych skillsach aktualnych i będziemy w stanie wejść wyżej wtedy. Tylko że na tych dopalaczach kurwa nie da się jechać cały czas, tak? To nie jest coś, co zapewni nam długotrwały sukces, ale przede wszystkim pomoże nam trochę monet zdobyć póki co. Dobra, z takimi statystykami myślę, że jestem gotowy do walki z tobą, Royo Jackson. Tak, to jest ten gość, Demoralize. No kurwa, jesteśmy lepsi na statystykach aktualnie, mamy więcej zdrowia, mamy kurwa więcej wszystkiego, powinien dostać wpierdol serdeczny. 12 na start. On też bije mocno. 23, 25, 20, 41 combo, skurwysynu psie. Ale mu wyjebałem. O ty kurwo, ale teraz jestem przygotowany. To jest zemsta, 39 combo. To się nazywa kurwa zemsta idealna, piękna. Ale mu wpierdol zrobiliśmy, do zera śmiecia. Nie miał co powiedzieć, w pierwszej rundzie. Plus 6 skill pointów, 60 do nastroju. You the fella, you was unstoppable. That was great last time, right? How about going again? Yeah, that's great, but yeah, great, let's do it. That's how it's done. I need to go now. My sister is returning from college. She's a smart girl. Stop around my place sometimes. I'm always glad to see you. Deal, Roy. I'll stop by as soon I rest from the last fight. Roy is a good guy. Dobra. Jak najbardziej kolejna walka. Fighters teraz. Upcoming matches. Hexor Lamacho. Niby albo Hexor Lamacho mi pokazuje niby, że idziemy z nim się bić. Dobra, spoko. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, a na ile to jest ten. O, jest dom Roya. Możemy sobie iść teraz do Roya. Spoko. Pójdziemy sobie do pracy, póki co, żeby zarobić cash jakiś na żarcie. Kończy się dzień, okej.
Ultimate Fights są jutro, ale chyba nam zejdzie siła do jutra. Tak, zejdzie nam siła, więc pytanie, czy my chcemy iść tam. Chyba chcemy. Popracujemy zaraz sobie nad umiejętnościami troszeczkę i chcemy tam pójść, żeby spróbować zarobić cash, tak mi się wydaje. Pójdziemy sobie tu, tu sobie kupimy jakieś jedzonko. Mu kurwa. Mu mu. Dobra, do domu dwa dolki myślę, że mogę ten. Do you ever wonder what purpose of your life is? <laughs> Right, but I mean your true purpose, the meaning of life and everything. Isn't getting buff enough? For you maybe, me I'm hunting for something more meaningful, you know, outside of licking my own balls. <laughs> I should really stop talking to you now. Czemu rozmawiasz z kotem, ziomeczku? Chyba ta magia ci szkodzi troszeczkę, co? Tak mi się wydaje. Mi się wydaje, że ja się nadaję. A mi się wydaje, że panu nie staje. Brr. Brr. Dobra, mięsko sobie wszamamy. Do Roya jeszcze pójdziemy. Na razie idziemy na silownię. Będziemy dzisiaj pakować łapy. Czy mamy tutaj możliwość kupienia? Coś nie, bo kosztuje to 8 monetek. Chcę iść na Ultimate Fighta, więc musimy tutaj tak. Przede wszystkim tutaj na czwórkę. Zaczniemy sobie od tego. No, musimy z górką to oczywiście wszystko robić, bo zaraz się dzień skończy i będziemy mieć spadki, a tego nie chcemy. Tego nie chcemy ani, ani trochę. Dobra, tyle powinno wystarczyć na utrzymanie nas w odpowiedniej kondycji. Tutaj sobie robimy na trójeczkę, żeby ją utrzymać oczywiście również po skończeniu dnia. Pak, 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 pak i kończy się dzień. Spadliśmy na dwójkę, spoko. Przede wszystkim eliksir na siłę nam zszedł i to jest niedobre. Spróbujemy siłę na 6 wbić, jeżeli się uda. Nie wiem, czy będzie to wykonalne, ale teraz mamy 15% szybciej rosnącą ją, więc wydaje mi się, że jest to jakaś opcja do zrobienia. Idzie to w miarę szybko, jeżeli włożymy całe zaangażowanie i pewnie będziemy musieli jakiś posiłek tutaj kupić jeszcze, żeby być w stanie to zrobić, tylko ostrożnie, bo jeżeli zostaniemy bez cashu na jedzenie, no to możemy nie być w stanie pracować potem. I to jest chyba niedobre i chyba nie jest to sytuacja, do której ja chcę doprowadzić, żeby nie być w stanie pozwolić sobie na jedzenie, więc chyba odpuszczę Holender mimo wszystko i zostaję na statystykach 5, 3, 4. I mamy Ultimate Fight. Nie wiemy tylko, z kim będziemy tutaj walczyć. Random opponents są. No dobra, tak czy siak spróbujmy. Nawet jeżeli dostanę w pierdol, to za szansę wygranej myślę, że warto tutaj powalczyć. Dobra, naszym przeciwnikiem jest Jared. I Jared jest bardzo prosty do pokonania i powinniśmy go rozkurwić. Ma bardzo dużo agility, będzie dużo unikał naszych ciosów. Your chance to dodge is higher, ale my mamy sporą wytrzymałość. No zobaczymy. Jeżeli go trafimy, to go rozjebiemy. Ale może być tak, że gość będzie robił kurewsko dużo uników i na energii nas po prostu zajedzie. 9. Ale jeżeli już wyprowadzimy celne ciosy i go trafimy sensownie, no to będzie po nim, tak? Dobrze nam tu przyjebał, okej, zdodżował. Może być bardzo trudno nam zrobić combo i będziemy mieć też spore problemy z energią. Dobrze, combo. Dostał pięknie, dostał piękne combo, dobrze. To będzie ciekawa walka. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. No, sprzedał mi parę hitów, dobra, dostał jedenastkę.
Dobra, bardzo szybko energia mi zjeżdża. Trzeba zmienić taktykę ewidentnie. Nie sądzę, bym tak długo był w stanie pojechać. Zużycie energii tutaj wynosi na tym 10, a na tym 8. Spróbujmy coś może mniej zużywającego energię. To zużywa 5. A czy to zużywa jakąś energię? Tak, ale delikatnie. Raczej myślę, że blok niż dodge, bo blok będzie oparty bardziej na staminie. Spróbujmy w ten sposób. Powinno być, myślę, sensownie, jeżeli chodzi, żeby po prostu z energią się nie zjechać, aż tak jakoś strasznie, a już tylko cały czas wyprowadzać mu obrażenia. Cóż to jest za status? Ja nie mam energii. Właśnie, to będzie ten problem, który nam będzie tutaj doskwierał dosyć mocno. No wyprowadzimy mu te ciosy, jesteśmy w stanie, ale nasze... <gasps> Kurwa, wyjebał nas. No, on ma bardzo dużo energii, to jest coś, na czym możemy przejebać teraz. Dobra, albo teraz, albo w ogóle. Uppercut i to. Lecisz. Albo wchodzą ciosy i on się przewraca, albo po nas. Kurwa, no te ciosy na ryj przyjąłeś jak szmaciarz najgorszy. Minus 60 zdrowia, 20 dolków też zawsze zarobione. Nie zostałem ranny na szczęście, więc spoko. Mamy 9 monet, więc możemy Way of the Bear sobie odblokować. I będziemy mieli zaraz kolejnego aktywnego skilla, to jest dosyć istotne. Dobra, straciliśmy trochę zdrowia, ale w sumie nie ma tragedii, tak szczerze. Idziemy na mapę miasta. Przejdźmy przez Grocery Store. Apple, kupimy sobie tutaj u ciebie mięcho. No, bo zyskaliśmy 20 dolarów, to w sumie bardzo dobrze. Kupimy sobie pizzę też, pojedziemy do domu autobusem, myślę. Odnowimy sobie teraz głód i pójdziemy popracować, żeby trochę zarobić. No myślę, że 6 dolków jestem w stanie wydać, żeby tu podjechać. Idziemy teraz do pracy, tak mi się wydaje, na dwa pełne cykle i podjedziemy do Reja do domu, zaraz zobaczymy, co tam u niego piszczy. Trochę nam skille zaraz pospadają, ale spoko, nic nie szkodzi. Za ile jest następna walka, żebym wiedział? Następna walka jest jutro i walczę z Hexorem, z tego co widzę, także raczej nic jakoś bardzo groźnego. Więc jeżeli umiejętności, delikatnie tylko... Aha, today jest ta walka. Dobra, a nie tomorrow. Dobrze, to zróbmy tak. Pojedźmy tutaj, podrasujmy delikatnie te umiejętności, zróbmy tę walkę i miejmy ją już za sobą. To jest kwestia po prostu chwiluni, żeby tak odpalić sobie. To myślę, że na worku to możemy zrobić. A może spróbować siłę na poziom 6 dać? Mamy trochę cashu. No, to może być niegłupie, tak szczerze. Tu sobie to wbić teraz. Staminę zaraz, wejdzie ona mi na czwarty poziom. Może wejdę nawet na chwilę tutaj, jest to niezbędne. No, wejdziemy sobie na chwileczkę tutaj nawet, żeby tylko tę czwórkę przebić i spoko. I spróbujmy może siłę na poziom szósty. Znaczy, mam bardzo mało energii, więc nie wiem, czy to jest wykonalne. Bo siła, podejrzewam, że energii zżera najwięcej i bardzo, bardzo powoli nam to idzie do przodu, jeżeli chcielibyśmy wyższy poziom uzyskać. Ale dobra, poćwiczmy tę siłę i tak, bo jest ona naszym podstawowym i najważniejszym współczynnikiem, więc pewnie nie warto jej olewać w trakcie treningów. Dobra. Tak to jakoś sobie wygląda, chodźmy walczyć. Hexor jest naszym przeciwnikiem, więc to ja się absolutnie nie martwię o cokolwiek, bo gościa po prostu powinniśmy rozjechać na szmaty. Kurwa, pięknie. 37 combo.
Więc to jest absolutnie bezproblemowa walka, całkowicie. To tylko powiedzmy, że jest formalnością załatwienie jej. Bo żeśmy na gościa akurat trafili. Dobra, napierdalam cię, spokojnie, spokojnie. Zaraz jakiś kombo sensowny wejdzie. O kurwa, to było ładne. To było ładne, sensowne. No przypierdol mu, ej, gościu. Halo, przepraszam. Przyjeb mu raz, no. Bo dodajesz się obijać takimi gównianymi ciosami, przez to walka dłużej trwa. Gość dostanie jeszcze 2 czy 3 hity i się złoży tak naprawdę. Żeby tylko energia się nie skończyła, bo to będzie złe. Jeb. Jeszcze raz. Combo 10, no. Nie jest to takie trudne. Dziękuję. Jednym hitem go położyłeś. 20 do... O, dolary zacząłem dostawać za walki. Fajno. Wreszcie. Coś się dzieje. Sign up oczywiście od razu. Roy Jackson jest naszym przeciwnikiem po raz kolejny. Dobra, z Royem też sobie poradzimy, myślę. Teraz tak, chodźmy do grocery store najpierw. I see you like pizza. My friends own a restaurant. I think he might own a job for you. It tastes good. I see that you like it, but you should probably eat something healthier. I am never afraid of work. Apu, kupmy sobie mięcho u niego. Chodźmy tak, pojedźmy tu. Zjedzmy sobie mięcho, połóżmy się spać na chwilę. Zaraz pójdziemy do pracki sobie, żeby troszkę zarobić cashu. Pójdziemy do Roya do domu i porozmawiamy sobie z nim. Zobaczymy, co on ma do powiedzenia, bo może najpierw pójdźmy do Roya do domu. Zobaczymy, co z tego nam wyniknie tam. Kiedy jest następna walka? Tutaj za 2 dni, tutaj za 3 dni, spoko. Roy's house, pójdźmy. Hey Roy. Hey fella, glad to see ya. What's up? Well, I went to pick up my sister, but my car broke down. Dang, bet that was a pain. Yeah, but anyway, I've told my sister about you, how great you are. She's not really that impressed with all the fighting stuff we do, but hey, you should go say hi to her. You're a great guy. Thanks, man. Yeah, I'll make sure to say hello. Great, now come on, let's talk tactics crap. We can go train together. Okay. Ask Roy to join your workout. Chill with Roy, go to the bar, ask about sister, suggest to train together, suggest to spar. Adrian? Porozmawiamy sobie z nią. How you doing? I'm a friend of Roy. You met Adrian. High five. Nice to see ya. Nice to meet you too. I need to take the Wings of Love. Win Adrian's affection. This is probably going to be more difficult than your fight. Dobra, zabujałeś się, ziomeczku. Dobra, możemy z Royem na ten temat pogadać. Suggest to train together. It would be great to train with a strong partner like you. Yeah, but training with a partner is way more effective, but I need to fix my car. It's still burned out. You wanna help me out? Mogę mu pomóc. You wanna get out our train on?
Chcesz mi pomóc? Podrapiesz mi po pleckach. A, rozumiem, że to był taki dowcip. Czy tutaj mogę coś pomóc? Faktycznie. Energię mi tu zużywa. End of day. Straty na skillsach. No, rozumiem, że to ma pomóc jakoś tam mu. No ale ja na tym nie mam na to it's so great that you're helping me. <laughs> Co to jest, kurwa? Przepraszam, stop. Że ja to robię, zamiast iść na siłownię, a kurwa gość se leży i pije piwo, przepraszam, a ja mam zaraz walki. Nie może tak kurwa być, halo, ogarniamy pupkę. Jedziemy tak, zaczynamy od pojechania tutaj. I tutaj zaczynamy od kupienia mięsa i dwóch pizz. Nie stać mnie na dwie pizze, stać mnie na jedną, dobrze. Jedźmy w takim razie do domu. Tu się przekimamy chwilę, zjemy coś, idziemy na siłownię potrenować i idziemy na walki kolejne, bo za chwilę mamy kolejne walki, musimy być w formie do nich. Wyśpimy się ile się da. Na dobrą sprawę, okej. Spoko. Podjemy teraz. Troszkę. Bardzo ładnie. Jedziemy na siłownię. I idziemy, musimy <gasps> O kurwa. Dobra, idziemy w takim razie tu. Musimy zapracować najpierw na wejście. Ja pieprzę. No ale dobra, na szczęście nie jest tak długo. Jedną prackę sobie 50 zrobimy. Dobra, jedna 50 za nami. Jedziemy tu. Ale w topa. Dobra, idziemy tutaj. Dycha jak najbardziej, żaden problem. No i co, zaczynamy od biegania w takim razie, żeby utrzymać staminę na poziomie czwartym. Powinno to być wystarczająco na walkę. Ultimate Fights jest today. Spróbujmy tę siłę na poziom szósty może, w końcu. Chociaż jeżeli jest to dzisiaj, no nie wiem, czy jest to wykonalne tak na dobrą sprawę. Pobijmy się tutaj. Poza tym spoko. Myślę, że nawet jeżeli nie, to z poziom 5, 3, 4 i nasze umiejętności są bardzo sensowne do walki. I tak długo jak trzymamy się na tym polu, jeżeli mamy fajny humor i zdrowie na sensownym poziomie, to tak naprawdę tak czy siak będziemy tam sobie dawać radę. Tę siłę i tak tutaj pakujmy. Może faktycznie zmierzajmy już w stronę 6 punktów. Chociaż szczerze, kurwa, to jest wykonalne, tak mi się wydaje. Żeby dzisiaj mieć 6 punktów na sile. No. Jeżeli kupimy sobie tu jakąś przekąskę, to wydaje mi się, że jest to wykonalne. I z poziomem 6, 3, 4 to my w ogóle możemy iść na te Ultimate Fighty i tam wymiatać. Tak myślę. Spróbujmy to zrobić. Ładujmy ile się da, co? Dojedźmy się na tej siłownię. Dojedźmy się na silownię. No, wydaje mi się, że teraz na pompkach, na poręczach my jesteśmy w stanie zrobić 6 punktów na sile i to jest w ogóle dla nas wygrana. Bardzo mocna. Tym, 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 tym. Teraz trzeba będzie coś przegryźć jeszcze przed końcem dnia. Ale tak, jest 6 punktów siły do zrobienia przed końcem dnia. Zmęczyłeś się.
Coś tam wszamaj. No, 15 dolarów, ale wróćmy tutaj na chwilę jeszcze, chociaż tu jest, kurczę, najsensowniej tak naprawdę. Jest 6 punktów, zajebiście, złaź. Lecimy walczyć. Fight. 2, 5, 3 jest. To jest ten sam typ poziom, co z nim walczyliśmy poprzednio, tylko że teraz mamy więcej siły jeszcze. Spróbujmy. Poprzednio przejebaliśmy chyba, prawda? Ale na szczęście nie zostaliśmy ranni. Zobaczymy, jak teraz nam wyjdzie to trafianie, bo gość jest po prostu piekielnie szybki, tak? I ma dużo skillsów i nas na energii chyba wtedy jeszcze zajebał. Że my dużo się zamachywaliśmy, nie trafiliśmy go. No teraz widzę, idzie to sensowniej. Jak już mamy siłę na poziomie 6, to chyba dobrze będzie inne umiejętności na poziomie 4 zacząć trzymać. Szczególnie agility, bo widać, że to nietrafianie ciosami bywa problematyczne. Okej, ładnie. Ładnie, dobra. Energetycznie się w miarę trzymamy. Myślę, że tę rundę jeszcze jesteśmy w stanie powalczyć na takim zapasie ciosów. No jeżeli go trafię parę razy dobrze, to jest po nim, nie? Tak naprawdę. Kurwa, no obija mnie jebany. Ja tracę energię przez to. No przestań mnie tak obijać, śmieciu. Kurwa, on nie dostaje nic. Zawsze to pierwszą rundę ja go zbijam, on potem nic hitów nie dostaje. Przestaje trafiać w ogóle go cokolwiek. Nie wiem, w jaki sposób to działa. No i zobaczcie, jak mnie ten śmieć bije. To jest w ogóle niepojęte dla mnie. Coś, co ma dużą szansę na trafienie. 84. 51. Kopnięcie ma bardzo małą szansę na trafienie. To ma 82. To ma największą, 84. A, mogę to zrobić. Tactic based on brute force. High damage and energy consumption, moderate chances to hit the target. Your arm strikes harder. Chyba że postawić na jedno to wszystko. To i to. Ewentualnie blok. Spróbujmy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No parę ciosów dosłownie. Kurwa mać. Dwa ciosy dobre. Daje się obijać jak śmieć. Jeden cios. Kurwa no idioto jebany. Jeden cios do chuja pana, powtarzam ci no. Minus 60 zdrowia, ja pierdolę. O Jezus Maria. Brain concussion, you feel exactly the same, so it's really strange that all workout is less productive. 4 dni. No ty idioto, kurwa, mówię ci, no przypierdol mu rasa dobrze. Nie. Nie, bo nie, bo jestem zjebany. Dobrze, moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. To był kolejny odcinek Punch Clubu. Mam nadzieję, że wam się podobało i trzymajcie się ciepło. Cześć!